Bardzo istotny jest też wątek relacji tego trójkąta miłosnego między Sally, Brianem, Maksymilianem, baronem Maksymilianem. Jeszcze mamy inny romans między Fritzem a Natalią Laudnarer. Nie potrafię do końca żydowskich nazwisk wymawiać, ale to właśnie zaakcentowałem, że ona jest Żydówką, co jest dość istotne, ponieważ pada ofiarą prześladowań ze strony Niemców. Jak się można domyślać pewnie. Fritz zakochuje się w tej Żydówce i wkrótce odkrywa, jakie problemy mogą z tego wynikać. Tymczasem związek między Sally a Brianem jest o tyle problematyczny, że oni nie są trochę kompatybilni ze sobą, ponieważ jej zależy tylko i wyłącznie na sławie, a on jest pewnym romantykiem, który autentycznie się zakochał w tej głupiej dziewczynie. No i mamy też jeden z ważniejszych aspektów, jakim jest to powstanie bestii, o którym mówiłem wcześniej. Naziści, jacy są wtedy w Niemczech. Najpierw widzimy drobne incydenty, lekkie objawy antysemityzmu, a potem to coraz bardziej przybiera na sile i staje się coraz bardziej intensywne. Jest bardzo symboliczna scena, też bardzo mocna, która się dzieje w późniejszej części filmu, której powiem trochę więcej w późniejszym momencie w tym materiale, kiedy pewien chłopak, taki harcerz można powiedzieć, zaczyna śpiewać piosenkę Tomorrow Belongs to Me, co w tłumaczeniu oznacza jutro należy do mnie. I na początku śpiewa ją sam, później kamera się oddala i pokazuje nam swastykę na jego ramieniu. Następnie widzimy, jak osoby w tej piwiarni przyłączają się do śpiewu i wstają razem z nim. A on, kiedy śpiewa refren na koniec tej piosenki, wyciąga tylko prawą rękę w górze w charakterystyczny sposób, śpiewając dalej.